Spotykamy się na kilka dni przed ciszą wyborczą, kiedy zamilknie gwar kampanii, kiedy nasi mieszkańcy od północy w piątek będą się zastanawiali, komu powierzyć sprawowanie władzy na kolejne cztery lata, komu zaufać. Jestem przekonany, że my mamy pełne prawo wystąpić z taką prośbą i z naszą ofertą do mieszkańców, że my przez kolejne cztery lata zapewnimy uczciwość władzy publicznej, bez układania się ponad miarę, we własnych interesach, z czym mamy dzisiaj do czynienia. Na koleżeńskie ukłony, na władzę sprawowaną we własnym imieniu, a nie w interesie publicznym, Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe nigdy nie wyrazi zgody. Ja jestem przekonany, ja to wiem, że nasi kandydaci są gwarantami uczciwej władzy. Litera prawa, nade wszystko. Prawo nie może być stosowane tylko wtedy, kiedy ono jest władzy publicznej wygodne. Prawo musi być stosowane w interesie dobra mieszkańców. To jest podstawowe wyzwanie na tą kadencję.
Mogę zapewnić Państwa, tych, którzy jeszcze troszeczkę wątpią, Zdzisław Czucha wraz z wszystkimi radnymi na pewno jest gwarantem tego, że można budować w Kościerzynie i na ziemi kościerskiej partnerstwo i jedność. Dużo więcej się zbuduje.
Państwo wiedzą, że są kandydaci, którzy nas faulują, są kandydaci, którzy podkładają nam nogę. Proszę Państwa, my się tym nie zrażamy i w imieniu Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, proszę Państwa, uwaga na ten gest, dajemy czerwoną kartkę wszystkim tym, którzy nas faulują. Wierzę w to, proszę Państwa, że nie będziemy, przykro to może mówić, ale nie będziemy ostatnią gminą w powiecie w pozyskiwaniu środków europejskich. W tej chwili Kościerzyna ma tylko siedemset dwadzieścia sześć złotych w przeliczeniu na jednego mieszkańca. Chciałbym się zgodzić z panem wojewodą. Tak, mamy do nadgonienia, mamy do nadgonienia Bytów, wszystkie pozostałe gminy w powiecie. Średnia w województwie wynosi dwa tysiące dziewięćset złotych. Według wyliczeń Dziennika Bałtyckiego Kościerzyna, miasto Kościerzyna ma tylko siedemset dwadzieścia sześć złotych w przeliczeniu na mieszkańca. Wierzymy, że to się zmieni. Czeka nas poważna bardzo sprawa, to znaczy rozprawienie się z deficytem i z zadłużeniem miasta. Obiecujemy, że nasz kandydat, pan Zdzisław Czucha, będzie rozsądnie gospodarował pieniędzmi i nie, nie będzie dalej tak zadłużał miasta jak obecny pan burmistrz. Tak dobieraliśmy osoby na liście, że na naszej liście nie ma osób skazanych, nie ma osób, którym grożą wyroki karne, nie ma osób, do których korespondencję kieruje prokurator. I za to serdecznie dziękuję.
Pan Zdzisław Czucha wraca, bo jest nam potrzebny, bo załatwił obwodnicę i załatwił wiele inwestycji, których teraz będzie pilnował właśnie jako burmistrz miasta Kościerzyna. Szanowni Państwo, wierzę, że wygramy te wybory. Jeszcze raz wierzę, że wygramy jako Platforma Obywatelska i przede wszystkim wierzę, że te wybory wygra Zdzisław Czucha. Kościerzyna zasługuje na pana Zdzisława Czuchę.
Popieram Zdzisława Czuchę na burmistrza miasta Kościerzyny. Dziękuję bardzo.
Jedziemy walczyć o gminę, popierać Grzegorza Świtałę i Grzegorza Piechowskiego. Dziękuję bardzo, życzę udanej gali.
Budujmy w zgodzie z szacunkiem dla ludzi. Dziękuję za przybycie. Zapraszam wszystkich do wspólnego zdjęcia.